Witam na kanale Silla Tarot. Za chwilę rozpoczniemy prognozę dla wagi na październik dwa tysiące dziewiętnasty. Ponieważ wszyscy mają w trójkątnym rozkładzie w tym miesiącu, więc waga też. A już yy, następnym razem chyba zrobię inny rozkład. Nie będę tego powielać. Tak wyjątkowo teraz ten rozkład zrobię. Dla wszystkich znaków, taki trójkątny, żeby urozmaicenie było. Karty potasowane to teraz przełożymy. Przełożymy i co my tu będziemy widzieli? No i tak od dwóch mieczy się zaczyna. Zobaczymy, co tam dalej będzie. No nie warto zastoju mieć, bo to potem takie gwałtowne zmiany. Tak. I jeszcze do środeczka coś. O, jakieś... Tak, no kije. No właściwie kije to są buławy, no to to jest taka dynamiczna karta. Dobra, zobaczymy, co tu jeszcze. Czy tu coś będziemy dokładać, się zastanawiam. Chyba do, do tamtej karty coś od razu dołożę, żeby jakieś wyjaśnienie lepsze było. O, szósteczka. Dobrze, no na razie tyle kart starczy, nie wiem, może coś tam jeszcze dołożymy, może nie. Na razie wystarczy. Miesiąc rozpoczyna się od jakiegoś impasu, czyli od niemożności podjęcia decyzji. Z jakiego powodu my nie możemy podjąć tej decyzji? Trzeba by się nad tym zastanowić. Czy dlatego, że sytuacja jest trudna, czy dlatego, że czegoś nie wiemy, czy dlatego, że czegoś nie dostrzegamy, czy dlatego, że nie chcemy po prostu podjąć tej decyzji, no bo tu jest jeszcze kwestia taka, czy my chcemy, czy nie chcemy. To może dotyczyć spraw uczuciowych, bo tutaj mamy puchary. Ta, czyli ta decyzja może dotyczyć spraw uczuciowych naszego związku. Yy, ale żeby, żeby jednak podjąć tę decyzję, trzeba by się tutaj przyjrzeć tej sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Dokładnie się przyjrzeć.
Przyjrzeć się temu, czemu, czemu do tej, czego do tej pory nie dostrzegaliśmy. Bo ten impas tutaj się tak troszkę długo ciągnie. Dosyć długo, tak praktycznie cały pierwszy tydzień to jest taki impas, jakieś niezadowolenie, jakieś rozczarowanie, jakieś koncentrowanie się na trudnościach. Przede wszystkim takie zamknięcie się, niedostępność, dużo obaw tu jest. Dużo obaw. No i co? Nie wiadomo, co z tym począć. Tutaj by trzeba przerwać to, no. Tam w zasadzie już następna karta mówi, że uda nam się to przerwać, bo tam już się dużo będzie działo, ale ten początek października jest taki peł-, pełen zamknięcia, obaw, niezadowolenia jakiegoś i takiego zastoju. Zastoju. Co zrobić, żeby ten zastój się zakończył, żeby coś ruszyło? Mówi o tym następna karta, która również dotyczy pierwszego tygodnia, ale mm, przepraszam, drugiego tygodnia, ale to już tak może być końcówka. Tam będziemy zasiewać ziarna nowego początku jakiegoś. To może być na polu tworzenia, może być na polu zawodowym, a może być też na każdym innym polu, czyli także na polu takiego życia uczuciowego też to może być. Jakieś pomysły tutaj nam przyjdą, czyli uda nam się ten impas przełamać, to całe takie niezadowolenie w drugim tygodniu października. Wtedy, gdy się otworzymy bardziej, bo tutaj jesteśmy zamknięci jeszcze w tym pierwszym tygodniu, ale gdy się bardziej otworzymy na możliwości, bo możliwości zawsze są, ale my musimy się na nie otworzyć. Więc gdy się już otworzymy bardziej, wtedy przyjdą pomysły, inspiracje, no i jakieś nowe szanse. A to pociągnie za sobą wzrost entuzjazmu. Będziemy szukać czegoś nowego, będziemy tworzyć coś nowego. Wyruszymy w jakąś nową drogę, to nie dosłownie w sensie podróży, ale w sensie poznania czegoś nowego, w sensie tworzenia czegoś nowego lub jakichkolwiek nowych doświadczeń. Czyli ten impas przełamie się w drugiej, w drugim tygodniu października. Wtedy to będziemy chwytać okazję i sami będziemy sobie stwarzać okazję, bo to jest właśnie też tu przesłanie tych kart, wszystkich po kolei w sumie, bo skoro jest impas, to my sami powinniśmy zrobić coś, żeby ten impas przełamać i my będziemy to robić, bo stworzymy sobie szansę albo zaczniemy dostrzegać szanse, które istnieją.
I to pociągnie za sobą jakieś duże zmiany. Na ile duże, to w życiu każdej wagi będzie inaczej. Ale to, tutaj ta karta oznacza zakończenie starego rozdziału i narodziny nowego. Czyli w ten nowy rozdział czy etap życia idziemy już w drugim tygodniu, ale takie wyraźniejsze zmiany dopiero w trzecim tygodniu października będą. Czyli narodziny nowego etapu, bo tutaj będzie jakieś zakończenie. No tu trzeba się też przygotować na to, że tu trzeba będzie coś zakończyć. Musimy być gotowi też na tą zmianę, bo tu dopóki nie będziemy gotowi, to, to już nie wiadomo, jak ta zmiana nam tu w ogóle wyjdzie, czy, czy w ogóle ona nastąpiłaby, ale tutaj wygląda na to, że już będziemy mieli tą gotowość na zmianę. I dołożyłam tutaj kolejną kartę, yy, która oznacza takie odejście od burzliwych wydarzeń w, stroje, w stronę większego spokoju i większego zadowolenia. Czyli ta zmiana będzie na dobre. Ta zmiana będzie na dobre. Tu jest możliwa nawet przeprowadzka, nawet zmiana kraju, bo to zależy, jakie kto ma plany, jakie kto ma chęci, jakie kto ma zamierzenia i marzenia. <laughs> Bo w życiu każdej wagi oczywiście się to inaczej będzie realizować. Jeden się przeprowadzi za granicę, drugi się w ogóle nie przeprowadzi, ale coś zmieni. Tu zmiana na pewno będzie, bo aż dwie karty o tym mówią. Czyli zmiana na pewno będzie. To może być podróż fizyczna albo podróż wewnętrzna. Czyli tu będzie poszukiwanie nowych dróg, a już widać było w, w drugim tygodniu października, że już zaczęliśmy szukać tych nowych dróg i nowych szans i te szanse zaczynały się nam odnajdywać, że tak powiem, już zaczęliśmy je znajdować i zaczęliśmy kroczyć tutaj w kierunku zmiany. Ta zmiana tu następuje w trzecim tygodniu. Tutaj mamy już odejście od czegoś. Odejście od czegoś. To może być odejście od jakichś wydarzeń lub od jakiejś sytuacji lub z jakiegoś miejsca lub od jakichś osób też. Też to jest możliwe. Także zmiana taka dosyć radykalna. No tu też pokazuje nowy początek. Kolejna karta pokazuje nowy początek, czyli tu ewidentnie widać dużą zmianę, która prowadzi do nowego początku. Zamknięcie starego etapu i nowy początek, w którym czegoś będziemy szukać nowego i warto byłoby się zastanowić, czego my naprawdę chcemy, jaka jest nasza prawda, co jest zgodne z naszą prawdą, czy to, co wybieramy, ten kierunek, który wybieramy, jest zgodny z naszą prawdą, z naszymi chęciami, z naszymi zamiłowaniami, z tym, czego naprawdę chcemy, bo to jest ważne. To, czego my chcemy, jest ważne. I tutaj już podejmując decyzję, warto byłoby się zastanowić, czego my naprawdę chcemy, czego my poszukujemy.
Mamy tu jeszcze jedną kartę, która oznacza taki napływ energii, zapas sił. No, jakieś przeciwności losu będą, ale my sobie damy z nimi radę. Po prostu te przeciwności losu to będzie taka lekcja dla nas. Lekcja do odrobienia. Tak jak w szkole się odrabia lekcje, tak i my tutaj mamy jakąś próbę, przez którą będziemy musieli przejść. No i jakiejś determinacji to będzie wymagało, jakiejś takiej wytrwałości, cierpliwości. Ale osiągnięcie naszego celu będzie możliwe. Nasze zmagania tutaj zbliżają się do końca, można powiedzieć. Z tym, że trzeba być gotowym na, nie, gotowym na nieprzewidziane zdarzenia, takie nieprzewidzianki, jak ja to mówię. No w sumie my nigdy nie znamy przyszłości, przyszłości i, i każde wydarzenie może być nieprzewidziane. Ale chodzi o to, żeby być przygotowanym na takie wydarzenia, które są kompletnie trudne do przewidzenia, które, które nas zaskakują po prostu. Bo niektóre rzeczy można jakoś tam sobie przewidzieć czy przygotować się na nie, a tutaj my nie wiemy. Tu jest taka większa niewiadoma, bo coś takiego może się zdarzyć, czego my się w ogóle nie spodziewamy. I teraz chodzi o to, że my sobie tu poradzimy, więc nie przejmować się tym nie trzeba. Poradzimy sobie, ale ponieważ to jest jeszcze takie tu niejasne, ja jeszcze może dołożę tu coś. A my sobie tu bardzo dobrze poradzimy. My sobie tu bardzo dobrze poradzimy, bo tu mamy taką kartę właściwie szczęś- szczęścia, zadowolenia, spełnienia. Także bardzo optymistycznie my tu sobie poradzimy. Yy, także tutaj chyba już nic więcej dodawać nie trzeba. Jak zwykle idziemy w dobrym kierunku. No czy my w ogóle kiedyś idziemy w złym kierunku, tak się zastanawiam, bo życie jest taką sinusoidą. Raz jest lepiej, raz gorzej i to tak, i to tak musi być, bo musi być równowaga. Bo gdyby nie było tej równowagi, to by wcale nie było dobrze. No, gdybyśmy na przykład mieli same tylko takie pucharki, same szczęście, same spełnienia, to by nam się w ogóle i znudziło i w ogóle nie, nie mielibyśmy żadnej motywacji do rozwoju, a my tu przyszliśmy po rozwój. Więc my czasami musimy mieć jakieś utrudnienia, żeby mieć y, takie okazje, motywację do rozwoju, y, do, do jakiegoś takiego starania się, do działania przede wszystkim. O, tutaj są karty działania, o, tutaj są i zasługujemy na dziesięć pucharów. Skoro działamy, to zasługujemy. A czemu nie? Życzę wszystkiego najlepszego i do usłyszenia.